Rozdział pierwszy. Tajemnica bezsennych nocy. Słoneczne promienie leniwie wpadały przez okno, muskając miękkie futerko kotka Maciusia. Mimo ciepłego światła i świergotu ptaków, Maciuś nie czuł się wypoczęty. Przeciągnął się powoli, ziewając szeroko i drapiąc się łapką po uszku. Coś było nie tak. Zawsze budził się pełen energii, gotów do zabawy, harców i odkrywania nowych przygód. A dziś? Był zmęczony, jakby wcale nie spał. Zmarszczył nosek, próbując sobie przypomnieć, co mu się śniło. Może znów fruwał nad łąkami, a może biegł po złotej plaży w pogoni za kolorowymi motylami. Ale nic. Tym razem nie śniło mu się zupełnie nic. Otworzył szerzej oczy. To dziwne. Zawsze miał sny. Piękne, barwne, czasem zabawne, czasem niezwykłe, ale nigdy nie było tak, żeby nie śniło mu się nic. Westchnął i przeciągnął się jeszcze raz. Może po prostu miał gorszą noc. W końcu każdemu mogło się zdarzyć. Z lekkim ociąganiem podniósł się z miękkiego posłania i postanowił ruszyć na śniadanie do piekarni w centrum miasteczka. Gdy wyszedł na uliczki Pupilkowa, od razu poczuł, że coś jest nie tak. Było już dość późno, słońce stało wysoko na niebie, a zwykle o tej porze miasteczko tętniło życiem. Zwierzątka spacerowały, bawiły się, robiły zakupy. A dziś? Uliczki były niemal puste. Tylko kilka osób wyszło na zewnątrz, ale wszyscy wyglądali na zaspanych. Maciuś mijał sąsiadów, żółwika Antosia, który przysypiał na ławce, kotkę Agatkę, która ledwo podniosła łapkę na powitanie, i myszkę Klarę, która zamiast jak zwykle wesoło świergotać, tylko ziewała, zakrywając pyszczek łapką. Kotek zmarszczył brwi. Czyżby wszyscy byli zmęczeni? W końcu dotarł do piekarni, miejsca, gdzie każdego ranka unosił się zapach ciepłego chleba i słodkich bułeczek. Gdy wszedł do środka, uderzyło go przyjemne ciepło. Zapach świeżego pieczywa od razu sprawił, że trochę się rozbudził. Za ladą stał piekarz, stary borsuk o imieniu Wawrzyniec. Zwykle pełen energii i uśmiechnięty, dziś wyglądał na nieco ospałego. Dzień dobry, panie Wawrzyńcu! Zawołał Maciuś, podchodząc bliżej.
Ach, witaj, Maciusiu, odpowiedział borsuk, przecierając oczy. Dzisiaj wszystko idzie mi jakoś wolniej. Maciuś podrapał się po głowie. Pan też się nie wyspał? Borsuk westchnął. A no tak, coś mnie dziś zmorzyło. Nie wiem, czy to pogoda, czy zmiana ciśnienia, ale spałem źle i nawet nic mi się nie śniło. Kotek aż podniósł uszka. Panu też? A tak, potwierdził borsuk. Całą noc jakby pustka, żadnych snów. Może zbiera się na burzę. W tej chwili do piekarni wszedł Karmelek. Mały, brązowy piesek w białe łaty wyglądał, jakby zaraz miał się przewrócić z wyczerpania. Karmelek! Zawołał Maciuś zaniepokojony. Piesek ledwo podniósł łepek i przysiadł przy ladzie. Hej, Maciusiu, przyszedłem coś zjeść, bo może mi to pomoże, ale czuję się okropnie. Maciuś usiadł obok niego. Karmelku, co się stało? Piesek westchnął ciężko. Nie wiem, ale od kilku dni nie mogę śnić. Zasypiam i nic, żadnych snów, jakby ktoś mi je zabrał. Maciuś poczuł, jak przechodzi go dreszcz. Piekarz, który słuchał ich rozmowy, zamyślił się, drapiąc się po siwym pyszczku. No właśnie, teraz gdy tak mówicie, to rzeczywiście, ja też nie miałem snów od kilku dni, powiedział wolno. Maciuś spojrzał na Karmelka, potem na piekarza. Coś tu było bardzo, bardzo nie w porządku. Musimy to sprawdzić, powiedział w końcu Maciuś, podnosząc się. Chodźmy do Rudej i Rumianka. Może oni też coś zauważyli. Razem z Karmelkiem ruszyli przez Pupilkowo. Najpierw odwiedzili lisiczkę Rudą. Zastali ją śpiącą w swoim domku. Gdy delikatnie zapukali, podniosła głowę, ale wyglądała na bardzo zmęczoną. Och, Maciusiu, co wy tak wcześnie? Zapytała, przeciągając się. Wcześnie? Dochodzi 13 godzina. Chcieliśmy zapytać. Miałaś ostatnio jakieś sny? Spytał kotek. Ruda spojrzała na nich zaspanymi oczami. Nie, od kilku dni nic mi się nie śni. To dziwne, prawda?
Maciuś i Karmelek spojrzeli na siebie. To było coraz bardziej niepokojące. Poszli więc do króliczka Rumianka, by upewnić się w swoim przekonaniu. Sytuacja wyglądała identycznie. Króliczek leżał w łóżeczku, ledwo unosząc głowę. Sny? Zapytał cicho. Nie pamiętam, żebym ostatnio miał jakikolwiek... Maciuś czuł, jak jego ogonek jeży się ze zdenerwowania. Tu już nie chodziło o zwykłe zmęczenie czy pogodę. Tu działo się coś złego. Maciuś podjął decyzję. Muszę porozmawiać z Matyldą, powiedział stanowczo. Ona zna wszystkie stare legendy. Może znajdziemy jakieś odpowiedzi. Sowa Matylda mieszkała w wielkim dębie na skraju Pupilkowa. Gdy Maciuś i Karmelek do niej dotarli, sowa od razu zauważyła ich poważne miny. Coś się stało? Zapytała, mrużąc swoje wielkie, mądre oczy. Maciuś opowiedział jej wszystko. O tym, że nikt w miasteczku nie ma snów, że wszyscy są zmęczeni, że dzieje się coś dziwnego. Matylda zamyśliła się. To rzeczywiście bardzo dziwne. Może znajdziemy odpowiedź w starych księgach. I tak zaczęło się ich poszukiwanie. Całą noc wertowali grube tomy pełne legend, mitów i opowieści o tajemniczych zjawiskach. Maciuś przysypiał nad księgą, ale walczył ze snem. W końcu jednak zmęczenie go pokonało i zasnął z noskiem wtulonym w stare kartki. Obudziło go delikatne szturchnięcie. Maciusiu, znalazłam coś, szepnęła Matylda. Kotek podniósł głowę. Przed nim leżała otwarta księga. Na jej pożółkłych stronach widniał rysunek. Czarny lis o hipnotyzujących oczach. Pod nim wielkimi literami napisano: Senkolis, złodziej snów. Maciuś poczuł dreszcz na plecach. Teraz wiedział, że to dopiero początek wielkiej przygody. Rozdział drugi. W krainie snów. Maciuś patrzył na rysunek czarnego lisa w starej księdze. Jego serce biło szybciej. Senkolis, złodziej snów, powtórzył szeptem, czując, jak ogarnia go niepokój. Tak, Maciusiu, powiedziała Matylda, stukając dziobem w pożółkłe strony. Legenda mówi, że Senkolis to cień, który nie potrafił śnić. Zazdrościł wszystkim ich marzeń, więc zaczął je kraść. Maciuś przełknął ślinę. To znaczy, że jeśli nie odzyskamy snów, Pupilkowo już nigdy nie będzie marzyć?
Matylda skinęła głową. Musisz udać się do krainy snów. Ale jak mam tam dotrzeć, skoro nic mi się nie śni? Zapytał kotek, rozglądając się nerwowo. Sowa westchnęła i wyjęła spod skrzydełka mały szklany słoiczek. To pyłek z gwiezdnego puchu. Wystarczy, że go powąchasz, a zaprowadzi cię do świata snów. Ale uważaj, Maciusiu. Kraina snów nie jest taka jak nasz świat. To miejsce pełne magii i iluzji. Nie wszystko jest takie, jakim się wydaje. Maciuś ostrożnie wziął słoiczek i spojrzał na Karmelka. Chcesz iść ze mną? Piesek przełknął ślinę, ale pokręcił głową. Ktoś musi tu zostać i pilnować, czy sny nie wrócą, odpowiedział, choć w jego oczach było widać, że bardzo chciał dołączyć. Maciuś uśmiechnął się lekko. W takim razie ruszam. Otworzył słoiczek i wziął głęboki oddech. W jednej chwili poczuł, jak jego łapki robią się lekkie, jakby unosił się w powietrzu. Obrazy przed nim zaczęły wirować, a świat wokół zamienił się w wir złotego światła. A potem zapadła cisza. Kiedy Maciuś otworzył oczy, stał na środku ogromnej, mieniącej się złotem ulicy. Niebo było tutaj pełne kolorowych gwiazd, które wirowały powoli, rzucając miękkie, pastelowe światło. W powietrzu unosiły się błyszczące chmury, a niektóre miały kształt wielkich łóżek. Jednak to właśnie miasto snów najbardziej przykuło uwagę kotka. Było ogromne. Wszędzie rosły wieże zbudowane z marzeń, ze złotych myśli, odbić księżyca i mglistych wspomnień. Niektóre budynki zdawały się płynąć, inne lewitowały w powietrzu. Mosty nad nimi były utkane z tęczowego światła. Maciuś otworzył pyszczek w zachwycie. To niesamowite! Ale zaraz potem jego zachwyt zmienił się w zaniepokojenie. To było piękne, ale te sny nie należały do Senkolisa. Zostały skradzione. Kto tu jest? Rozległ się nagle donośny głos. Maciuś odwrócił się i zobaczył trzy wysokie, świetliste postacie o błyszczących oczach. Byli ubrani w długie, srebrzyste szaty, a ich ciała zdawały się być utkane ze światła księżyca. Kim jesteś, kocie? Zapytał jeden z nich, przyglądając się Maciusiowi podejrzliwie. Jestem Maciuś. Przyszedłem odzyskać skradzione sny Pupilkowa.
Strażnicy spojrzeli po sobie. Jeśli tak, musisz wiedzieć jedno, powiedział drugi z nich, krzyżując ręce. Senkolis nie jest tym, za kogo go uważasz. Maciuś spojrzał na nich ze zdziwieniem. Jak to? Senkolis nie potrafił śnić. Od zawsze żył w ciemności, w pustce, gdzie nie było marzeń. Inni śnili i cieszyli się swoimi snami, a on był sam. Więc zaczął kraść sny innych. Nie dlatego, że chciał im je odebrać, ale dlatego, że chciał poczuć, jak to jest mieć marzenia. Maciuś słuchał w milczeniu. Ale to nie znaczy, że to, co robi, jest dobre, powiedział w końcu. Sny należą do wszystkich. Nie można ich kraść. Strażnicy spojrzeli na siebie, po czym skinęli głowami. Masz rację, Maciusiu, ale jeśli chcesz odzyskać skradzione marzenia, musisz dostać się do wieży snów. Tam Senkolis przechowuje wszystkie skradzione sny. Jest tylko jeden problem, dodał najstarszy strażnik. Droga do wieży prowadzi przez labirynt iluzji. Maciuś uniósł uszy. Co to za labirynt? To miejsce, które pokazuje ci fałszywe sny. Widzisz to, czego pragniesz najbardziej, ale jeśli dasz się oszukać, utkniesz w nich na zawsze. Maciuś poczuł, jak ściska go w żołądku. Nie mam wyboru, muszę przejść przez labirynt. Strażnicy odprowadzili go do wielkiej, wirującej bramy. Za nią rozciągał się krajobraz pełen mgły i unoszących się w powietrzu luster. Powodzenia, Maciusiu, powiedzieli strażnicy chórem. Pamiętaj, co jest prawdziwe. Kotek wszedł do labiryntu. Od razu poczuł, jak świat wokół niego zaczyna się zmieniać. Maciusiu, rozległ się znajomy głos. Kotek odwrócił się i zobaczył Karmelka, Rudą i Rumianka. Udało ci się, zawołał Karmelek. Wróć z nami, sny wróciły do Pupilkowa. Jesteś bohaterem, czekamy na ciebie, dodała Ruda. Maciuś zrobił krok w ich stronę, ale coś było nie tak. Zatrzymał się. Spojrzał w ich oczy. Były puste. To nie jesteście wy, wyszeptał. Obraz przyjaciół zafalował i zniknął w mgle. Dobrze, rozległ się szept. Maciuś odwrócił się i zobaczył kolejną iluzję. Tym razem był w swoim łóżeczku, w swoim domku.
Czuł ciepło, miękkość poduszek. To nie jest prawdziwe! Krzyknął. I wtedy labirynt rozpadł się wokół niego. Maciuś znalazł się tuż przed ogromną, czarną wieżą, której mury były utkane z cieni i świetlistych nici. Wiedział, że w środku czeka na niego Senkolis. Zebrał w sobie odwagę, wziął głęboki oddech i zrobił pierwszy krok w stronę wejścia. Czas odzyskać sny, wyszeptał do siebie. I wszedł do środka, a mrok natychmiast go pochłonął, otulając tajemniczą ciszą. Rozdział trzeci. Pojedynek z Senkolisem. Maciuś stał przed olbrzymią bramą wieży snów. Była wysoka, czarna jak noc, a w jej powierzchni odbijało się światło gwiazd. Gdy kociak zrobił krok do przodu, brama zadrżała i otworzyła się bezszelestnie. To już ostatnia przeszkoda, wyszeptał, przełykając nerwowo ślinę. Wnętrze wieży było ciche, ale nie martwe. Powietrze drżało, jakby było utkane z szeptów i tęsknoty. Ściany zdawały się być utkane z mgły, w której wirowały kolorowe obrazy, sny. Maciuś dostrzegł śpiącego króliczka Rumianka, który leżał rozkosznie na ogromnej górze soczystych, pachnących marchewek, a wokół niego unosiły się marchewkowe baloniki, które co jakiś czas pękały, rozsypując złote iskierki. Lisiczka ruda tańczyła w deszczu liści, ale nie były to zwykłe liście. Każdy z nich lśnił jak małe, bursztynowe światełko, a kiedy dotykały ziemi, zamieniały się w maleńkie, wirujące liski, które dołączały do jej tańca. Piesek Karmelek zaś unosił się w powietrzu, skacząc radośnie po miękkich, puszystych chmurach zrobionych z mięsnych kości. Jedne były z kurczaka, inne z wołowiny, a niektóre tak ogromne, że Karmelek mógł na nich biegać jak po prawdziwych wyspach na niebie. To były ich sny, ale były uwięzione. Witaj, Maciusiu. Głos nadszedł z góry. Kot podniósł wzrok i zamarł. Na najwyższym podeście, w cieniu wirujących mgieł, stał Senkolis. Był wysoki i smukły, jego futro było czarne jak bezgwiezdna noc, a oczy świeciły dziwnym, hipnotyzującym blaskiem, jakby skrywały w sobie całą tajemnicę snów.
Wiedziałem, że przyjdziesz. Jego głos był cichy, ale miał w sobie moc, która przeszywała Maciusia do szpiku kości. Oddaj sny! Maciuś uniósł głowę i spojrzał Senkolisowi prosto w oczy. Nie należą do ciebie! Lis westchnął. A do kogo należą? Zapytał spokojnie. Do tych, którzy nie wiedzą, jak cenne są ich marzenia, którzy zapominają o nich, gdy tylko się budzą. Maciuś zmarszczył brwi. Nie masz prawa ich zabierać. Każdy powinien móc śnić swoje własne sny. Senkolis wpatrywał się w niego przez chwilę, po czym wolno podszedł do ściany z mgły i delikatnie przejechał łapą po jednym ze snów. A ja nigdy nie mogłem śnić. Jego głos zadrżał. Maciuś wstrzymał oddech. Nigdy? Nigdy, powtórzył lis, spuszczając wzrok. Od zawsze byłem tylko cieniem. Widziałem, jak inni marzą, jak śmieją się w swoich snach. Ale dla mnie nie było tam miejsca. Byłem sam. Więc postanowiłeś zabierać sny innym? Zapytał cicho Maciuś. Senkolis milczał. Myślałem, że jeśli zbiorę dość snów, stworzę swój własny, że jeśli zbuduję świat marzeń, w końcu znajdę w nim miejsce dla siebie. Ale to nie działa. To nigdy nie było moje. Maciuś patrzył na niego uważnie. Możesz oddać sny i spróbować nauczyć się śnić sam. Senkolis wciągnął głęboko powietrze. Nie potrafię. Jeśli oddam sny, nic mi nie zostanie. Zniknę. Kot zrobił krok do przodu. Nie, jeśli pozwolisz sobie na prawdziwe marzenie płynące z głębi serca. W wieży zapadła cisza. Maciuś widział, jak w oczach Senkolisa toczy się walka. Strach, smutek i coś jeszcze. Nadzieja. Jak mam śnić? Wyszeptał lis. Maciuś spojrzał na Senkolisa z ciepłem i zrozumieniem. Marzenie nie rodzi się w jeden dzień. Jego głos był cichy, ale pełen pewności. To coś delikatnego, jak płomień świecy. Jeśli o nie nie dbasz, zgaśnie. Ale jeśli będziesz je pielęgnować, rozbłyśnie mocniej i ogrzeje nie tylko ciebie, ale i innych. Senkolis wpatrywał się w niego w milczeniu. Maciuś kontynuował.
Świat marzeń jest tak samo prawdziwy jak ten, który widzimy na jawie. To właśnie w nim rodzą się wielkie pomysły, nadzieje i radość. To w snach uczymy się latać, pokonywać lęki, odkrywać rzeczy, o których nigdy byśmy nie pomyśleli. Bez marzeń świat staje się szary, a serce ciche. Senkolis zadrżał. Ale ja nie potrafię marzyć. Maciuś uśmiechnął się delikatnie. Każdy potrafi. Wystarczy zacząć od jednej iskierki, od małego snu, jednego marzenia, które zrodzi się w twoim sercu. Nie musisz kraść cudzych snów, by stworzyć coś pięknego. Twój własny świat czeka, aż go wymyślisz. Senkolis zamrugał, jakby ta myśl była dla niego zupełnie nowa. Więc jeśli zacznę marzyć, będę mógł śnić? Tak, Maciuś kiwnął głową. Marzenia to nasz własny świat, który nikt nie może nam odebrać. I jeśli będziesz go pielęgnował, stanie się piękniejszy niż kiedykolwiek sobie wyobrażałeś. Senkolis zamknął oczy. Jego ciało zadrżało. Ściany wieży snów zaczęły rozbłyskiwać, jakby światło ukryte w mgłach w końcu zostało uwolnione. Sny zaczęły się poruszać, wirować wokół nich, nabierać własnej energii. Wracajcie do waszych właścicieli. Głos Senkolisa brzmiał inaczej, lżej. Maciuś patrzył z zachwytem na błyszczące nici i unoszące się w powietrzu sny, które wracały do swoich właścicieli. Wieża rozjaśniła się jasnym blaskiem. Senkolis spojrzał na swoje łapy. A teraz co się stanie ze mną? Maciuś uśmiechnął się. A co jeśli to początek twojej własnej historii? Cień lisa zaczął się zmieniać. Jego postać rozbłysła delikatnym światłem, a w jego oczach pojawiła się nowa iskra. Iskra prawdziwego marzenia. Więc to tak wygląda, szepnął Senkolis, a jego ciało zaczęło się zmieniać. Z czarnej, smutnej postaci zmienił się w małego, świetlistego duszka. Teraz mogę śnić! I wtedy zniknął w świetle, rozpraszając się na miliony złotych iskier. Maciuś otworzył oczy.
Leżał w swoim łóżeczku, ciepło otulony kocem. Przez okno wpadało poranne światło. Usiadł gwałtownie. Sny! Muszę sprawdzić, czy wróciły! Wyskoczył z łóżka i pobiegł do miasta. Na uliczkach Pupilkowa znów było gwarno. Karmelek biegał wesoło, Ruda śmiała się, a Rumianek skakał radośnie. Maciusiu! Zawołał Karmelek. Miałem sen, naprawdę miałem sen. Ja też, dodał Rumianek. I ja, zaśmiała się Ruda. Maciuś poczuł, jak w jego sercu rośnie ciepło. Sny wróciły. Uśmiechnął się do siebie i spojrzał w niebo. Przez chwilę miał wrażenie, że wśród chmur mignęła mu mała, świetlista postać. A potem Maciuś zamknął oczy i pomyślał, że już niedługo sam znów będzie śnił. Każdy ma prawo do marzeń, ale nie można ich zabierać innym. Prawdziwe szczęście rodzi się wtedy, gdy dzielimy się tym, co mamy.